Yo widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Subnautikę, a bardziej dokończymy drugą część, tak? Znaczy pierwszą. Dobra, to się wytnie. Yy, jeszcze raz. Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Subnautikę. Yy, będzie to drugi odcinek z naszej serii yy, Przygoda pod wodą. Jak zwykle musi być czarno i wesoło. E, dzisiaj planowałem zrobić e, Seamotha, Seamotha, Seamotha chyba, tak? E, to jest ten taki pojazd, e, co tak pływa, jest takim statkiem. E, ja bym najpierw wolał przeczekać do dnia. E, jak zwykle wszystko tu jest poniszczone. Też e, już dowiedziałem się, jak zrobić e, narzędzie naprawcze. To potrzebujemy jeszcze tytan. To możemy pójść, bo mamy tego Seaglide'a. E, tytanium. E, przy okazji, sorry, że tak długo nie było, ale e, szkoła, e, nie chciało mi się, chciało mi się, ale no szkoła. O shit. Bombul. Bum bumek. Dobra. Nie mało, kurde, jeszcze mieć. Zamiast, dobra, przynajmniej jest dzień. Dobra, chwała panu. Yy. Dobra, yy, tytanium, tytanium. Teraz yy, najważniejsze jest tytanium i naprawimy radio. Yy, gdzie te tytanium? No, a złom też może być. Dobra. I płyniemy do kapsuły. Teraz yy, robimy tytanium. I teraz narzędzie naprawcze jest. Mamy. To sobie naprawimy ten. O. No i co cepie dotykasz? Wiadomo, że się poparzysz. Normalnie jakbym budował własne łóżko. O. Dobrze, będę czekał na was. E, e, tak, no, e, zapomniałem. E, już. Już włączam. Ja dalej tego Seamotha nigdzie nie widzę. Bo ile my mamy już jego części? E, Seamoth, Seamoth, Seamoth. Aha. A to i tak, i tak to jeszcze jedną mi brakuje. Jeśli znajdę już tą jedną, którą żądam. Żądam, chcę i nie odpuszczę. A do tego statku na razie wolę się nie zbliżać. Wewnętrzne przeczucia, przeczucia antypodpływowe. Dobra, y, y, no, y, tu nie ma nigdzie Seamotha. Tu nie ma, ale jest pełno skrzynek. Może coś w nich będzie.
A.
thirty seconds.
Ej, to jest coraz bliższe, to do tego da się podpłynąć. Ja myślałem, że to jest bardziej takie jakby, że wiecie, takie tekstury na granicach świata. Jo, ej, fajne. E, może bardziej skaner, o. Tu, tu ten śmietnik. O. Jakiś płynów, analizator. Ciekawe jakich. Dobra, tu nic więcej nie ma. Dobra, tu też nic nie ma, chociaż... Nie, dobra, jest coś, jest coś, dobra, jest. Tu, czy tu coś będzie? O, to jest pytanie. Tu coś jest. Tylko czy ja już to sprawdzałem? Eee, dźwig. Płyniemy dalej może. Eee, o, coś nowego. Dobra. Jest coś nowego, może tu coś będzie. Dobrze, fajnie wiedzieć. Eee, właśnie tą, e, przypomniało mi się teraz, mieliśmy w ostatnim odcinku oddycharkę zrobić. E, to zrobimy. Tylko e, za chwilę, bo ja tutaj muszę ten osad soli. Jest sprzęt specjalny. Coś nade mną jest? To jest. I tam jeszcze jakiś skrawek czegoś. Uuu, ej, dobra. Lecimy dalej.
Seek fluid intake immediately.
Ej, to jest te P D A. To co tu, o, te taki pad. Czekaj, weź, weź to, bierz to.
Integrating new P D A data.
O, i dwie flary, nie wiem po co komu, ale wezmę. Tu też coś widziałem fajnego, tu, o. To, co to jest? Biorę róg, biorę ruktur. Dobra, zaraz widzowie sprawdzimy, co tutaj jest. Tylko pójdę te płyny uzupełnić. Chyba znajdę te miejsce. Dalej, autobusiku, uda ci się. O, trudno się mówi. Dobra, mm, co? A, y, utleniacz. Sól, czy ja mam sól przy sobie? Oczywiście, że nie. To chociaż daj mi tą pecherzówę. Chodź tu. A? Jakieś radyjko. Za chwilę nie mam na ciebie czasu. Bo... A, zjedz. Teraz będzie noc. Oczywiście. Dobra, korzystaj z dnia, póki można. Y, srebro. Srebrium. Y, tutaj gdzieś było te miejsce. Takie, gdzie były te dwa takie, takie, ten tegesy. O, wiedziałem. Proszę, srebro. No nie, złoto.
Trzeba jeszcze jednego srebrka. Dobra, wracam do kapsuły, bo nie chcę zginąć. A, przy okazji dziękuję za porady w komentarzach pod ostatnim filmikiem z Subnautiki. E, oczywiście się do nich e, nie znaczy zastosuję, tak zastosuję się. E, no i e, ten, no. Pułapkę grawitacyjną. To sobie zrobię. Bum. I se wypuść, jak ona działa. Upuść. Tap. I co to robi? Przyciąga! Będę mieć jedzonko. Bum, bum, bum. Jeszcze pęcherzówki na woda będzie. Dobra, dobra. Pułapka grawitacyjna. The best, super. Lepszego nie zrobili nic w życiu. No dobra, muszę. Bum. Zjadł, zjadł, yy, zjadł, nie, zjadł. To coś mówiłeś? Nie? Coś chciałem zrobić, coś chciałem zrobić właśnie z tym ołowiem. O co chodzi? A, to ja mam już ołów. O co chodzi z tym ołowiem? Czy można coś z tym ołowiem zrobić? Nic. Yy, czyli widzę, że póki co to nic. Yy, jest już noc? Chyba tak. I dobra, to sobie posłuchamy. Co ty wyprawiasz? Nie było cię tak długo i myślałam, że utonęłaś. Zamierzałam spróbować przyciągnąć czyjąś uwagę. To nie jest raz ostrzegać. Słyszałem tak machać, zahaczysz o przewód paliwowy. Paliwowy. Mam nadzieję, że mnie czegoś takiego nie... Y, że nic y, takiego mnie nie spotka. Y, no, nie gadajcie, że tylko to było. O, no, tutaj naprawa mogę. Uuu, jej, dobra. W końcu mamy. Wszystko jest git. On nam się szybciej robi w takim razie? Nie. Ło, lewiatany. To na pewno nie dla mnie. Skażona woda z wysokim stężeniem nieznanej bakterii. Oddychara, to moje flara. Dobra, przepraszam widzowie, ale mi odwala, bo y, jakby, y, no mam... Y, y, właśnie, póki czekamy, y, to chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki w górę, zostawienie też subika z dzwoneczkiem, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak się kliknie przycisk subskrybuj, to zmienia się na szary.
Problemy.
I napisz w komentarzu hashtag Subnautica, jeśli chcesz zwiększyć zasięgi mojego filmu. A teraz zapraszam do kontynuowania oglądania mojego odcinka. Dobra, yy, no wszystko przedstawiłem, yy, to teraz tako. Yy, pójdę po pęcherzówkę.
Nie było.
No cóż, nici z wody. Zginiesz marnie. Dobra, mm, tako. Yy, wezmę sobie od razu apteczkę, dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, to se poczytamy tutaj trochę, yy, widzowie, żeby bardziej urozmaicić rozgrywkę, to już teraz to zrobię. Yy, wejdę w opcje i ustawię mm, ogólne działanie w tle, napisy włączone. Gdzie jest to, że ten, no, pauza w P D A, wyłącz. I teraz jak wrócę, powrót do gry.
Ja też czekam na ten dzień i nie chcę was przynudzać, więc yy, no widzimy się w dniu, albo jeśli będzie eksplozja. Yy, no siema widzowie, jednak nie było tej eksplozji, yy, więc yy, sorry, że tak przedłużałem podczas yy, nocy. To tak o, teraz spróbujemy znaleźć Seamotha, jego pozostałe trzy części i pójść do tego wraku. Chcę zobaczyć, o co z tym wrakiem chodziło, ten wielki wrak. I co tu ja takiego fajnego znajdę? To do mnie płynie? A kysz, szatanie nieczysty. Właśnie, właśnie, jesteśmy przecież na tym biomie. Srebro, srebro, srebro. Kurde. Hmm. No nigdy nie dadzą to, czego człowiek potrzebuje. O, yy, mamy fragment Seamotha.
thirty seconds.
No to tak, yy, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. I będziemy mieć Seamotha. Płyniemy w dół. Dobra, spokojnie. Co? Serio? Teraz? Nie, szybko do kapsuły, ja nie chcę. Szybko pod wodę, może nic nim nie zabije. Żyje? Nie żyje? Chyba żyje, dobra. Okej, dzięki bardzo serdecznie. Yy, no to tak. Mm, szukam i szukam tego fragmentu do Seamotha. Tego jeszcze, tego ostatniego, ale no za... O, jakieś otwarcie. Jumpscare? Jumpscare? Nie ma jumpscare'a. Tu coś jest zamknięte. Tu nie ma nic. Nie, nie mam czym roz... A może tym? Nie, nie da się. Czyli póki co tam nie pójdziemy. Tu coś mogę, ten nie ma nic. Tu coś jest. Ej, dobra, coś nowego, działko grawitacyjne. Tu nic nie ma. Tu to jest. Wolę się do tego nie zbliżać. Dobra, trudno, musimy i tak i tak zobaczyć tą aurorę.
New blueprint acquired.
No nie powiem, troszeczkę się zmieniło. Troszeczkę. Bardziej yy, wygląda teraz, jakby ktoś ją pierdyknął wielkim młotem. Mm. Dobra, gdzie jest Seamoth? Dajcie mi tego Seamotha, no. Żeż, dziady jedne. Nic, tylko życie graczowi utrudnia. Czy takie gówna strzelające kolcami widzę. O, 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 jest. Fragment. O, co to jest? Jesus! A kysz! Boże, aż mnie ciary od tego gówna przeszły. Ja pierdyle.
New acquired.
Dobra, wracamy. Dobra, i jak teraz tego Seamotha zrobić? To sobie przypniemy.
No nie powiem, że się cieszę. Mm, mm, mm. Wręcz jestem uradowany, że nasz seamoth jest aż tak drogi. O, to to? E, jakieś jajo za dużo zabierające miejsca. Tutaj nasz stalker. Ej, no normalnie sytuacja się powtarza.
Fluid intake.
No dobra, już. Boże święty. Mogłem wziąć w zasadzie stamtąd sól. Już trudno się mówi. W takim razie szybko muszę znaleźć jakąś pęcherzówkę. Dziękuję. Dobra, wytrzymaj. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Spokojnie, nie drzyj się. Nie umrzesz. Damy radę. O, patrz, tu woda. Widzisz, tworzę ci wodę. Nie zestraj się. Kurde. Jesteś baba czy facet? Widzisz, nie umarłeś. O, mamy zaznaczone. No. Bum, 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 bum.
Transmission origin coordinates downloaded.
Ile mam? Tu jest osiem, dodać dwa, mamy idealnie dziesięć, robimy sztabkę.
Location included.
Jeszcze ogniwo, dwa szkła i smar. Znaczy sram. Znaczy no, smar. No. Yy. Kurde, muszę płynąć do wodorostów. Ble. Na początku mi się podobały, teraz mnie obrzydzają. Wyglądają jak takie gluty, które się wiją. Ble. Szybko bierz, bierz i idź. A. Zesrał się. Gratulacje. Dobra. Teraz tworzymy ten smar i co jeszcze? Dwa szkła i ogniwo. Ogniwo, dobra. Miedź potrzebuję. Dwie miedzi. Hmm, tu nie ma. Tu może nie. Za to mamy kwarc, z którego będzie szkło. Niestety bardzo blisko pewnej osoby, której nie chcemy. Dawaj miedź, nie bądź śledź. Miedź. Jest, mamy to. Co tu robisz? Ciebie tu nie powinno być. Mamy, mam coś do obrony? O. A kysz, szatanie, gdzie ty jesteś?
Seek fluid intake immediately.
Kysz. No Boże, ty cały czas chcesz chlać. Normalnie jak w Green Hillu. Se też pograłem już wcześniej trochę. Se pograłem. Kurde, w Green Hillu to moja postać dosłownie jest jakimś pijakiem wodnym. Kurde, gdzie nie pójdę, od razu mu się całe hektolitry z ciała wylewają. I później dziwne, że chcę pić. E, dobra, takie już są gry survivalowe. E, bierzemy to.
Vital signs stabilizing.
Dobra, zjedz już to. Co? E, czemu mi się... Co? Czemu mi się usunęło?
Ej, szybko. Pęche... Kurde. No, jestem idealnym ryb-, rybakiem. Jedna, druga, trzecia. Dobra. Lecimy. Zrobimy sobie te trzy wody. Zrobimy Seamotha i będzie git. Yy, tu. Dobra, no to zrób już te szkło. Drugie. Dobra, teraz jedzonko, bo się zaraz chłopak zesra. No. Dziękuję panu bardzo. I teraz. Raz, dwa, trzy. Teraz potrzebuję ogniwo energetyczne. Baturia, baturia. No i robimy sobie Seamotha, guma silikonowa. I gdzie to jest? O, skafander przeciwpromienny. Ale nie, nie o tym teraz. Dobra, i mamy... Dobra, możemy Seamotha zrobić, ale ja chciałem jeszcze zrobić tą oddycharkę. I czy mnie stać na zestaw? Nie stać mnie. Mam tylko jedno. Dobra, przynajmniej będziemy mieć Seamotha. Dobra, robimy Seamotha. Yes! Yo, jak to się fajnie tworzy. Jak taka wielka dru-, drukarka trzy D. Yo, i co teraz? Wejdź do Seamotha.
Welcome aboard, Captain.
I? Uuu! Au. Dobra, widzowie, y, na dzisiaj zakończymy sobie odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc subskrybujcie, lajkujcie, żeby nie przy-, żeby nie przegapić m-, moich filmów i do usłyszenia.